Każdy dzień jest dobry, aby obdarować ukochaną osobę kwiatem. Jednak 14 luty jest dniem szczególnym, żeby swojej walentynce sprawić niespodziankę. Kwiat na pewno będzie prezentem, o którym dziewczyna długo będzie pamiętać. Astrolodzy doradzają, jaki kwiat najlepiej odpowiada określonemu znakowi zodiaku. Kwiatowy zodiak walentynkowy. Dla dziewczyny barana idealne kwiaty to frezje, storczyki i maleńki bukiecik cudownych konwalii. Piękny zapach kwiatów oczaruje każdego baranka i sprawi, że dziewczyna będzie w kwiatowym nastroju. Kwiaty doskonale pasujące do dziewczyny byka to purpurowe róże, niewinne fiołki i hiacynty. Po takim uroczym kwiatowym prezencie każda dziewczyna byk na pewno ulegnie niezwykłemu czarowi walentynkowego dnia. Dziewczynę bliźniaka można obdarować maleńkim bukiecikiem drobnych różyczek w kolorze różowym, narcyzem lub stokrotką. Takie piękne kwiaty na pewno oczarują bliźniaka i na twarzy dziewczyny pojawi się uśmiech. Raka wprawisz w doskonały nastrój, obdarowując orchideą, anturium lub bukiecikiem bratków. Są to kwiaty, które dziewczynom spod znaku raka przynoszą w życiu szczęście i dodają im szczególnej energii. Astrolodzy podpowiadają, dziewczynom spod znaku lwa odpowiadają czerwone tulipany, jaśmin i bukieciki fiołków. Są to kwiaty, które potrafią roztoczyć wokół lwa czarodziejską mgiełkę. Dziewczyny panny lubią być obdarowywane kwiatami w kolorze białym. Doskonale pasują im goździki, frezje oraz bukieciki lewkoni. Panny uwielbiają delikatny zapach tych kwiatów i ich niewinny kolor. Dla wagi mistrzowie gwiezdnej wiedzy doradzają różowe róże, fiołki oraz jaśmin. Są to kwiaty, które doskonale pasują do temperamentu wagi. Dzięki nim wagi czują powiew wiosny, którą uwielbiają. Skorpiony bardzo lubią dostawać bukieciki maleńkich róż, storczyków i kolorowych bratków. Takim bukiecikiem można oczarować każdą dziewczynę skorpiona. Zapach tych kwiatów wprowadza dziewczyny w świat baśni. Dla dziewczyn strzelców astrolodzy polecają kwiaty w kolorze żółtym, takie jak róże, słonecznik i narcyzy. Są to kwiaty, które strzelcom zawsze poprawiają nastrój i przynoszą szczęście. Dziewczyna koziorożec będzie mieć doskonały nastrój, jeżeli zostanie obdarowana azalią, lilią albo lawendą. Zawsze będzie ona pamiętać o takim kwiatowym prezencie i z nostalgią wspominać ten cudowny dzień. Astrolodzy proponują dla dziewczyny wodnika gerberę, anturium albo bukiecik czerwonych róż. Możesz mieć pewność, że taki kwiatowy ogródek przyniesie szczęście dziewczynie spod znaku wodnika. Ryba doskonale się czuje, kiedy otrzymuje goździki, mimozę lub bukiecik maków. Ryby przywiązują wielką wagę do prezentów kwiatowych i uwielbiają je dostawać.